nie rozumiem, po co wy tu ze mną jesteście? Musimy ci pomóc wybrać swoją pierwszą furę. No i lepiej słyszymy się do nami z tyłu! Ogarnij się psycholog. Czy ktoś powiedział psychol? O, pewnie pan sprzedawca. Chcieliśmy kupić samochód. A jaki samochód? Młody, pokazuj tu. Znalazł sobie tam jakiś w telefonie. No, takie coś bym chciał. Co to za trup? Trup? Mówiłem ci filomonie! Dawaj to ja to teraz pokażę! O, takie coś może! No to już lepsze, ale dalej, trup! Sam jesteś trup! Zamknij murdy! Pan sprzedawca wie lepiej. To co pan nam proponuje? Na przykład tego wariata. Oj to różowy Mamo Oj młody na tą bestię nic nie wywiesz. Siara tą gęsy Więc tak Jaka cena? Wystarczy, że mi coś pokażesz O ty z boku Wystarczy, że pokażesz mi skarpetki Serio? Tak Mamo ja nie chcę tego auta Milcz ikro Wóra zabry Dobra masz Ale cudowne Co tu się odpierdala? Chyba czeszę jelenia Dobra młody bierz klucze Spierdalamy stąd Mamo na fotelach jest coś przeźroczystego I klejącego To chyba ci się Nie dotykaj tego